i <clears throat> <clears throat> Siemanko, z tej strony witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was po raz kolejny w Snipper Clips razem z Zio. Witam bardzo serdecznie. No i bez zbędnego gadania czeka nas tutaj jeszcze kilka, e, nawet więcej mapek niż ostatnio, ponieważ jeszcze nie doszliśmy do połowy, e, ale mam nadzieję, że zostawiliście już łapkę w górę, a jeśli nie to zostawicie. No i mam nadzieję, że widzieliście poprzedni odcinek, który był u Zio. Macie teraz w prawym górnym rogu w karcie Zapraszam. E, link do Zio, no i słuchajcie, mamy teraz jakiś Dziwny flut tuters Będziemy dmuchać w flet Będziemy, będziemy w tym, słoniem Taki z trąbą pewnie Okej. Okay. I Dobra. Mówiłem ci, że jest słoń, widzisz? Tylko boję się, że to jest znowu okay, ciecz to jest? to jest... Tut? A... Okej, okay, zrobiłem tut a do, a do czego służy ten obraz tutaj? Czemu to nam tutaj pokazuje, o co chodzi? Musimy tutnąć w coś, tylko nie wiem w co Czy to nie chodzi o dźwięk? Stary, ale gdzie mamy ten dźwięk w tutnąć? Chwila, patrz! Jak, Jak stoimy... Jest jakaś gwiazdka. Zobacz, że musimy tutnąć konkretne dziurki. Które? Jest tu gdzieś pokazane? Tak! Na górze! Czerwone! Czerwone e... trzeba zakryć! Aha. Rozumiesz? Po prostu. Chodź, chodź, chodź. Dobra. Chodź, no, podejść no, do mnie. Obrócie. Dobra, stój jak stoisz. I teraz tak. Najpierw zrobimy to w ten sposób. Utnij mnie. Dobra. Ok. I zrobimy to o... O tak. Mhm. Dobra, i teraz weź mi, wytnij dokładnie to samo. Czekaj, taki samo w środku chcesz mieć? Tak. Nie wiem do końca, co chcesz zrobić, ale dobra. teraz złapasz te dziurki, które możemy złapać, nie? stary co ty robisz? Czekaj. Nie idź w moją stronę, jak to robić. Wiem, wiem już. Zbyt skomplikowane. Tak. Stary wlazłem. Dobra, to jest w sumie niegupi pomysł. Ty wycinaj mnie w górze się Dobra, jest spoko. Dobra. Świetnie. Chodź teraz tutaj. I teraz tak, zobacz. Jedna osoba zakryje te dwie dziurki. Rozumiesz? Yy, Okej. Okay. Które to są dziurki? Poczekaj. To jest te dwie dziurki. Zakryte. O, tu jakąś Względnie. jedną. Jakąś jedną zakryłem, nie wiem którą. Kurczę, blade. Jak to działa? Nie rozumiem. Stary, mam problem. Nie sięgam. <laughs> Muszę tak. Zakryć tą dziurkę i tą dziurkę. Okej, okay, zakryłem. Czekaj. A ty musisz zakryć te dwie dziurki. Tą i. Czekaj. Ty zobacz, co druga ode mnie. Ta i ta duża. A musisz już jak... w drugą stronę stanąć. Mam za, ma, mam za ten, poczekaj, a jak zrobię tak. To chodzi o zakrycie wszystkich, czy chodzi nie, o zakrycie Nie, nie, chodzi o kukury? zakrycie tych konkretnych. Dobra, poczekaj, mam pomysł. Stój, jak stoisz? Cyk. I teraz będzie dobrze. <noise> Zobacz. Po prostu musi być przepływ przez ten, przez tę jedną. Okej, okay. tut. O to chodzi? Tut. I mamy tut. Czy ten dźwięk ma gdzieś dolecieć? <noise> nie wiem właśnie. Nie wiem. Tut. I... Tut, udało się. Tu udało się. Nadal nie, nadal nie mam pojęcia o co dokładnie nie chodziło. Nie mogliśmy zakrywać żadnej innej dziury. Aha to ja ci wyciąłem większy otwór, żebyś okay. tutaj nie zakrywał. I teraz zadziałał. Kurczę, to było bardzo skomplikowane. Na słoniu pojawiła się nutka w momencie, kiedy tu mieliśmy poprawnie. To Dobra. trzeba było właśnie tą nutkę zapalić. Super, działa. Teraz nas czeka malowanie. Uch. Uwaga e... Wydaje mi się, o nie, że. Hop. Co my tu. O, czekaj, weź na drugi o. koniec, weź na drugi koniec, na drugi koniec. No, a ja zrobię. hop o, pędzel. Dobra, stary, I musimy teraz zamarzyć. Okej. Okay. Co my musimy zrobić? Musimy zrobić sobie otwór. O. <laughs> Jak przy kluczu, nie wiem czy pamiętasz. Tak, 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 dobra. dobra. To co, chcesz być tym pędzlem? Yy, mogę być pędzlem, no. To musisz, musisz Próbujmy. Uciąć mnie o... Poczekaj. O, jakby... O tak? No, tylko jeszcze... O tak, super. O. Dobra. Doskonale po prostu. Kuzni, chodź na dół. No, w sumie tak. Tu Bo jest to, to jest bez naj, sensu, naj, naj, to co my robimy. Najprościej. I tutaj... teraz tak. Stój jak stoisz na razie. Cyk, cyk, cyk. Ok. Ja się trochę przesłuchaj. dokładnie, dokładnie. I jeszcze tyk. No wiem, że to będzie spoko. <g00> nie wiem czy to nie jest za mało, ale dobra, damę, próbuję, jestem za lekki? Nie, jestem po zaległy. Tylko jak to no pędzel, stary. Aha, nie, nie, nie. Aha, bo ty masz pędzel, chcesz. Dobra, dobra. Nieważne. No, ja tu jestem na <gulot opposite voice> Okej, okay, uwaga. Waga. Hop. E, I... o, hop, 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 hop. No dobra, dobra, to... dobra, dobra. Mam, oh, mam, oh, oh mam, mam, mam. Super. Do skanale. Dobra. I teraz podskocz. No i chyba trzeba tutaj, to znaleźć. Dobra. Jeszcze tutaj na raz. Okej. Hop. Obróciłbym w lewo. Jestem. I trzeba te rzeczy tutaj namalować, dobra. tak? I czekaj, teraz podniosę cię. Y o nie! Nacisnąłeś! Stary niespecjalnie! Y jeszcze raz. Dobra, czekaj. Czekaj, to ja jeszcze raz to zrobię. Dobra, Łap. dobra, poczekaj, to ja... To, ja muszę to wejść, ja muszę to wejść, jeszcze raz. Stary, uwaga. Hop! Hop! O! O! O nie! O nie! Oczekaj. Dobra, właśnie tu. Ostarcie bo teraz mnie nie ma na tym na górze. Podejdź do mnie. Dobra, chodź najpierw ty. Dobra, okej. Okay, I teraz... Hop. Właś, hop. Dobra. Stój tutaj na razie. Łap. Jestem. Doskonał. Mam, idealnie. I teraz obróć się lekko w lewo. Aha. Dobra. Na krawędzi. Okay, ja muszę bardziej na krawędzi stać. Hop! Dobra, czekaj o, o, Dobra, już prawie? Dobra, Jest? świetnie. Udało Teraz się. Teraz, pod spodem na dole, po lewej stronie, po wiem, lewej wiem, stronie wiem. jeszcze. do no, niego najpierw. Dobra. Wypa nie wypadnij pędzla. Dobra, czekaj, ja sobie tu zeskoczę. Okej, okay. czekaj, to zrobię tak. Do góry. Wniosę. No, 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 no. Ostrożnie, o, bardzo ostrożnie, o, powolutku. O, wiesz on się tak zablokował, że on chyba mi nie wypadnie. Mi się, mi się wydaje, że może wypaść, dobra. Poczekaj, cyk. I jeszcze dwa pozostałe, siup, hop. O, tylko żeby nie nacisnąć tej gumki przypadkowo. No. Pędzlem o. chyba się nie da. O, wiesz, o. Nie próbuj. Dobra. Nie próbuj. Dobra, czekaj, ja przeskoczę. Muszę przejść. Górą. Dobra. Maznowe ma cię farbą od spodu Dobra, widzę. dobra. Dawaj tą gruszkę jeszcze ostatnią. I, Lewo i... troszkę musisz podejść. N... Nie, wyprostuj się, wyprostuj się, wyprostuj się, wyprostuj się, wyprostuj się do góry, proszę. Już, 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 okay, już. I przejść w prawo. W prawo? O tak. tu. O. I teraz A, się obróć. Dobra. będzie bezpieczniejsza opcja. I i o o i o. jest. Dobra, udało się. I o i o i o i o. nowa wersja Pyk. Dokładnie. Udało się? Doskonale. He he he. I teraz. Te miny tych tych sniper clipsów są doskonałe. Czy czeka nas? O nie, czeka nas teraz potrójny poziom. Drawing Albo podwójny. Port. Co będzie to? Deska do rysowania? Nie, jest, proszę. E... Czyli będziemy rysować? Może teraz ołówek będzie. I w ogóle był ołówek na samym początku i nikt więcej się no tak. nie pojawił, nie? Ej, co to jest? Co my tu musimy zrobić? To musimy prawdopodobnie złapać. Przicisk, pociągnąć. Co robi przycisk? A hampas tam jest jakiś gem. Trzeba trzeba ten gem pociągnąć. Co to się tutaj dzieje? To można powycinać, okej, okay, to resetujemy. M ehm... Myślę, że będziemy się znowu bawić Pożekaj. w, w się. się Okej. Okay. O. Złap za to, zobaczmy, co to robi. Dobra. Hop. Tyk. Co? Dobra, ale co dalej? Ehm... A, rozumiem, dobra, reset. Co? O co chodzi? Zobacz. Musimy to zrobić tak, żeby to wsunęło się. Aha, tam. tak. Dobra. Jeszcze trochę wyżej musisz chyba. O, um. no coś takiego może być nawet. Dobra, pistolet zrobiłem. Dobra, kark. Sióp. Okej, to było nieprzemyślane. Yy, to jest drobny problem. <grystanie> Wiesz co? Ja myślę, że jedna osoba musi tutaj po prostu być yy, też obcięta i robić za podstawkę. Od... Nie, nie, stary, wsuwaj Dobra, wsuwaj. Dobra, wsuwaj. Idę, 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 idę. O, dobra. To się powinno udać. No teraz to, to się czek. oparło. No dobra, to ja tutaj lekko poprawię. O, o, Wsuwaj. O, jest. Doskonale. <grystanie> <grystanie> no yy, te. Co? Jak my tu mamy. E? E, e. Czekaj, potrzebujemy tak. Uciąć jeden mały element, który wypchniemy na dół. On rampą zjedzie i uderzy młotek na dole. A. a na górę musimy podnieść. Jedna osoba będzie musiała podnieść, a druga pociągnąć. Dobrze. No czekaj, tak zrobię. Mam fajny pomysł. Tak, doskonale. Dokładnie to zrób. W ten sposób. Okej. Okay. Cyk. Dobrze. Jeszcze ten fragment jakbyś mógł tutaj uciąć taki delikatnie, nie? E. Obróć się do gór nogami. Dobra, czekaj. Okej. Okay. Nie, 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 w drugą stronę, stary, w drugą stronę. Nie, nie, dobrze byłeś obrócony. Aha, Tylko rozumiesz o co chodzi. Tym większym grubszym fragmentem musisz wyciąć ten... Nie, stary dobrze było! <grystanie> nie rozumiem. Przez w prawo. W prawo. Kusi? Rozumiesz? Aha. Pyk. Okej. Okay. Dobra. I te, teraz wydaje mi się, że będzie spoko. Chociaż. Wiesz co, ja bym może jeszcze zrobił to tak. Ale... Żeby to moje było pytanie o takie. brzmi, co z ja tym stanę na górze? w tym miejscu, stary, a ty podskocz i złap. Pyk. O! Aha! Czyli nie, o! Musi być jeden. za Tego jednym... się nie spodziewałem. Za jednym razem musi być... No dobra, słuchaj, e e spróbujmy. Może, może da radę to tak pociągnąć. Chyba nie. Ja bym, Kupi, ja bym... Czekaj, odnowię to, odnowię to. Po dobra. Wytnijmy po prostu... Jeszcze raz utnij ten mały jeden mały kawałek. Jedną małą piłeczkę, pyk. Ale to nie odpadnie. No to właśnie całą resetę trzeba zniszczyć. Myślisz, że to dwa razy można zrobić? A reset nam nie zresetuje też młotków? Yyy... E Chyba to nie. To jest stary problem właśnie, poczekaj. Nie no nie no jak trafi tam. Zaraz. Zobaczymy. Mi się wydaje, że jak zresetujesz, to też młotki ci się e, zresetują, no ale, ale mogę się mylić. Uwaga. Ja, tylko teraz nie ma czym pociągnąć. No to weź się odnów. Okej, okay. cyk. Yy, dobra, masz tam cyk. O, dobra, mam cykacza. Zobacz. Yy. Dobra. Razem z siatką się przesuwa aha To musi być To musi być, to musi być kulka Dobra, mam pomysł jak to możemy zrobić Słuchaj, zrobimy tak e, Masz ten ciuciek swój, obróć się o 180 stopni mm -hmm. Czekaj, zrobię z tego kulkę po prostu, co? Nie, zrobimy coś co będzie można przepchnąć górą Wiesz? E, to znaczy? Obróć się o 180 stopni Tak? O, tak, wytnij to Pyk. Bardziej w prawo Jeszcze, w, w drugie prawo W sensie to zniszczy się już, tak? <laughs> nie Dobra, może być kula, no. Zobaczymy, czy zadziała. No to i tak no, trzeba, do, i tak kula, trzeba, zepsułeś. i tak trzeba odnowić. Zepsułeś, dobra. Powiedz, <grym> o co chodzi. Słuchaj, weź zresetuj się. Mhm. Okej, okay. zrobimy to w ten sposób po prostu. Obróć się o 90 stopni w prawo. I wytniemy z siebie kulkę. Dobra. Dobra, weź zrób ze mnie kulę. Dobra. I... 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 Nie, coś? nie, to bez sensu. No, no tak. tak. Ty musisz wyciąć się sobą. Tak. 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 <laughs> Dokładnie tak. Dobra, czekaj, zróbmy to tak. O. Okej. Okay. I teraz wytnij kule. Dobra. Tak. Jedna. Druga. Czemu w takim beznadziejnym miejscu to zrobiłeś? Teraz mamy problem, żeby pozostałe rzeczy wyciąć. No, w sumie. Dobra, zaraz to zrobimy. Ogarniemy. Pyk, pyk, pyk. Od dołu pyk. O, o no, kurde, cwady. Dobra, dobra, dawaj, dawaj. I jeszcze tu. <laughs> Dobra, jeszcze się obróć. O, o, o. Pyk. O, troszeczkę sobie tą kulę zepsułem. Wiesz co, teraz. Staję na mnie. Wejdę, wejdę na ciebie właśnie. No. O! Obrócie. teraz ciach, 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 ciach No ale zostawiłeś jeszcze takie buble, One będą przeszkadzały w tym, dobra. wiesz. Dobra. To. Czekaj, troszeczkę niżej. To. Dobra. I po tej stronie... Jeszcze... Ja mam wrażenie stare, że to nie zadziała o, tak o. na dwa razy. Troszkę. troszkę dobra, wciałem. dobra. Dobra, zadziała. damy radę, damy dobra. radę. No i. Okej. Okay. Czy to się będzie toczyło chyba. Powinniśmy <gry> najważniejszej rzeczy, czy to się zmieści. No świetnie, po prostu bomba. Dobra, słuchaj. Zróbmy to z mojego planu. Ja mam pomysł taki. Dobra. Zrobimy to tak. I zrobimy tutaj o coś takiego po prostu niewielkiego. I teraz w tym momencie pociągnij to. Yy, dobra, hop i hop. Okej. Okay. Powinniśmy to... Zejść ze mnie było dobrze, o właśnie. O. Chodzi o to, wywrócić i dawaj teraz w lewo. Dobra. Super. I teraz ta najgorsza rzecz, o której ja mówię, wydaje mi się, że jeśli my to zresetujemy w tym momencie. Nie, jest dobrze. No dobra, działa. Super. To teraz musimy zrobić coś na zasadzie takiego, takiego szczudła, mm -hmm. tak bym powiedział. Okej, zróbmy to może w ten sposób. Poczekaj, coś może takiego? Jeszcze w górę ja bym zrobił po prostu taki patyk, w którym po prostu to popchniemy. Myślisz, że damy radę? Myślę, że coś o, takiego. Zostaw o, tak, nie? zostaw tak. Oko będzie. Dobra, właśnie na mnie i spróbuj to eee, pociągnąć. wyciągnąć. co, ja to pociągnę chyba... O, teraz. Kurde! No ale jak my to teraz pociągniemy do góry? Dobra, przejdź na drugą stronę. Dobra, czekaj Hop. No dobra, to nie, to nie był chyba zbyt dobry I... pomysł. Poczekaj. To się... ja, ja to muszę spróbować wyciągnąć. Ja to poblokowało zgromię. się. Nie skacz, nie skacz, nie skacz poczekaj. Hop. Dobra. dobra, pod spód, pod spód, pod spód, eee. obróć się, obróć się. Czekaj. Nie, Paweł! Ho, o. Po drugiej stronie musisz zostać! Już, już! Jestem? No, no, tylko to, po to, się, to się wszystko blokuje, Dobra. dobrze. Jest bardzo ok. I teraz tak. Ja spróbuję to o. wsunąć, a ty do góry. Dobra. Dobra, obróć się na to prawo. O! Dobrze. O. No tak! Zapomnieliśmy! Zapomnieliśmy <laughs> o tej rzeczy, że to jest dziura. O kurcze, blade. Dobra, czekaj. O. Wiesz co? Ja mam inny pomysł. Jaki? Mam inny pomysł, jak to można wyciąć. Zróbmy z tego taką odwróconą literę L A i wsadzisz to w jedną osobę, tak? Tak. Ty ja mam pomysł właśnie, jak to można zrobić. Zrobimy to tak. Yy, zróbmy z tego po prostu patyk. I zróbmy jedną osobę, która po prostu ten patyk, patyk złapie. Ale w kształcie litery L, zobacz. O, coś takiego Że. Pyk, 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 pyk. I pyk. Ze złej strony to zrobiłeś chyba. Yy, ale nie, w sumie, jest, jest dobre. dobre. Jest dobre. No, i teraz wiesz co? Ja cię utnę, delikatnie. A ty wytnij to we mnie. Dobra, czekaj, żeby tutaj tylko. tylko Chodź tu, tu będziemy mm -hmm. bezpieczni. Dobra, dobra, dobra. Nie zepsujemy tego. O, coś takiego. Okej, okay. jest, dobrze. No i teraz musimy to złapać. Teraz ja na ciebie tu wskoczę, podciągniemy, O, okay, wkładaj. Dobrze. Nie wiem, czy nie wyciąłeś mi za dużego otworu. Dobra, ale... jest dobrze. Jest spoko, I... słuchajcie. A nie koniec. O, kurde. O, nie. Co? No dobra, Słuchaj, ale to jest dokładnie ten sam motyw. Musimy zrobić to w bardzo podobny sposób. Hmm. Przyda się mały element, który zrzucimy z prawej strony. Więc Wiem, rzeczywiście... co tu można zrobić? Patrz. Nie, nie, to zróbmy takie mały cycek Czekaj, Tutaj tylko tutaj C po prostu wystarczy. Patrz. Sory, trochę Cię powycinałem. Chodzi o dół, tak? E, tak, dół. Tyk. A i myślę, że to się złapie po prostu samo, tak? Tak, tak? Zaczepi się i zrobi się taka. taka no, staje, widzę, że nie, nie podoba mi się w tym miejscu. Dobra, dawaj na górę. Hop. I, I teraz przeskocz na nad. No, hop. No musisz przejść w drugą Ojoj. stronę. Ojoj. No to zaraz w drugą stronę to zrobisz, no. Dobra. Okej. Okay. Mocno Jeszcze? No, no. O. Hop. Chyba za dużo nam wyszło. Mhm. Mm Ale wiesz co? Jeszcze nie skończyliśmy tego. Możemy to jeszcze podnieść. Podważymy to do góry. Zrób ze mnie rampę. W sensie w którym miejscu? Wycinaj. No, tak? No. Jeszcze z góry. Okej. Dobra. Co? Ja spróbuję to podnieść. Dobra. Mamy jeszcze szansę na to, że to się uda. Chyba, że to zrzucisz. Chyba, że to zrzucisz. O nie! Straciliśmy to, dobra. To um, samo, tylko chyba krótsze. Trzeba krótsze zrobić. Tak, tak, tak. Czyli zrobimy tak. Na pewno to miejsce wytniemy. Mhm. I teraz w tym miejscu. O, coś takiego. Po prostu. Tak? No, tak mi się wydaje. No dobra, to dawaj na górę masz moszczaczyk. Hop. Hop. A, muszę się obrócić. No, wypadałoby. Siup. I. O, patrz, idealnie. Dobra, bombowo. I teraz, stary, po prostu hmm, wyeliminujemy kulkę, jakiś taki i... kwadracik, kuleczka, cokolwiek, Cokolwiek, nie? co się to tam niego, to podniesie. mogło być trochę wyżej. Więc y, zróbmy tak. Cyk. Mm -hmm. Zróbmy tak. Cyk. żeby to dobrze tam leciało, żeby się nie odbiło od czegoś. No, to dlatego postaram się zrobić to małe. Wygląda mi delikatnie ten wiesz co, ja koszyczek. Się, e, dobra, taki koszyczek. Chociaż wiesz co, mi kanciasty, będzie łatwiej ten. Łatwiej to złapać. O, w ten sposób, dobra. Obróć lekko. Dobra. O 4,5 stopni. O. Dobrze, dobrze, dobrze. O coś takiego. Z tej strony, z drugiej strony. Z dobra. Okej, okay, dobrze. Bardzo dobrze. I teraz musimy to zrobić e, tak, żeby Tylko to mnie jeszcze taki pyciek e, do pociągnięcia. Proszę bardzo. Dobra. A ja to łapię. Tu. O i... Hop. hop! O! No dobra. Zaczekaj. Zaraz zapiemy. O! Do góry. Dobra. Dobra. Hop. dobra. Dobra. masz to? Doskonale. Teraz zapraszam na na mnie. Okay. No, o! Bardzo ostrożnie teraz. Poczekaj. Dobra. Musimy to zrobić bardzo delikatnie. W żeby ten kwadracik. O, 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 poczekaj, jeszcze. O. Dobra. Jest! Udało się! Już się, że następny jeszcze <grym> będzie. Dobra. Dobra, Uuu, jest dobrze. Żymiemy. Zrobiliśmy to. Przeżyliśmy no, jakimś cudem. I chyba czeka nas teraz yy, ta kolejny, kolejna część... Co? Co tu się dzieje? To jakiś bonusowy no, etap. No nie mów. Stary, to już koniec? Nie gadaj. O nie! Miało być 45 etapów nowych. Spokojnie, są nowe etapy w tych trybach czteroosobowych. Hmm. Myślę, że to jest dobry powód, żeby nagrać coś jeszcze czteroosobowego. co? Dokładnie, ale to jeszcze nie koniec, ponieważ u ciebie na kanale trzeba jeszcze dokończyć pozostałą część tego etapu. Ponieważ moi drodzy, myślę, że możemy już skończyć odcinek, więc mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona. Jeśli będzie dużo łapek w górę, to u tego pana. Na kanale. Już niedługo pojawi się kolejny odcinek, już taki jakby. Dokładnie. Już drugi ostatni odcinek z tej serii i tak. to chyba nie ostatni, ostatni odcinek z tej serii. Pamiętajcie o jeszcze <grym> jednej bardzo ważnej rzeczy. Napiszcie nam w komentarzach konieczne propozycje kolejnych gier, które moglibyśmy pocisnąć w, po prostu w naszym duacie. Dokładnie. Jak macie jakieś pomysły, śmiało. Overcooked już nie wróci raczej, więc raczej niekoniecznie. Ale jak coś byście mieli innego na duo, takiego, co po prostu idealnie się nadaje do kooperacji, to jak najbardziej chętnie przyjmiemy waszą propozycję. Okej, okay. w takim razie dzięki za oglądanie. Zioł macie teraz, teraz na ekranie się wyświetla kanał, możecie zasubskrybować. No i do zobaczenia i cześć. Na razie.